Witam wszystkich. Dzisiaj krótki film o tym, jak wyciągnąć siłowniki z młota, z młotowiertarki Makita. To jest akurat HR 4011C. Dlaczego musimy te siłowniki w ogóle wyciągać? W poprzednim filmiku pokazywałem, jak nie wymieniać wirnika. I właśnie, żeby się dostać tutaj do tego, żeby ściągnąć wirnik i dostać się do stojana na przykład, trzeba tę obudowę ściągnąć. Tutaj mam tak właściwie ułożone, jak to powinno być, czyli ta część tutaj przychodzi, potem ta obudowa jest tu skręcona i właśnie od tej strony są mocowane śruby i są skręcane do tej plastikowej obudowy. Żeby te śruby wykręcić, musimy ściągnąć siłownik i mamy dostęp do tych śrub. <clears throat> Jak to zrobić? Tutaj jest widoczne, że ten siłownik jest zahaczony. Będziemy chcieli go podważyć, on nie wyjdzie w żaden sposób. Dlatego jak to najprościej zrobić i jak to tutaj jest zbudowane? Musimy wcisnąć ten siłownik, najlepiej śrubokrętem albo czymś tam okrągłym, nie za dużym. Wciskamy go i lekko przesuwamy. I teraz widać, że on tam się zahaczył o ściankę i już go tutaj nie ma. Ta strona już jest uwolniona. To samo robimy z tej strony. Wciskamy. O, i on już jest odblokowany. Teraz możemy go sobie bez problemu tutaj wyciągnąć. Tam jeszcze są takie oringi, które trochę trzymają. Zaraz je pokażę. O. I on nam tutaj wyskoczy. Tutaj właśnie widać ten zdemontowany siłownik. Tu mamy jeszcze takie oringi, które wchodzą w te kanaliki tutaj. I jak teraz to zrobić, jak już będziemy mieli rozkręcone, chcemy skręcać, mamy skręcony korpus, mamy wszystko skręcone i zamontować siłowniki. Teraz widzimy, że ten siłownik, ten tłoczek, on jest przesunięty. No teraz to może będzie lepiej widać. O. I teraz, żeby go z powrotem wyciągnąć, musimy go przesunąć. Tutaj tak na kamerze to przy kamerze słabo, to tu mi się operuje, żeby patrzeć na kamerę i na to. W każdym razie spróbujemy go tutaj wyciągnąć. O. I on wtedy wyskoczył i wskoczy tutaj w to miejsce. To samo z drugiej strony byśmy mogli sobie zrobić. Też tu widać, że on jest przesunięty, przyblokowany. I teraz możemy go sobie tutaj przesunąć. Raz i lekko w drugą stronę.
I on nam wyskoczy. I to jest właściwie cała filozofia montażu i demontażu takiego siłownika. Może pokażę też, jak go odblokować, jak on już jest tutaj wyciągnięty jeszcze. O. Po prostu go wciskamy i on automatycznie tam się nam zablokuje. Z drugiej strony to samo. O, trochę siły trzeba użyć, ale to wychodzi w miarę. I tak to wygląda. Dzięki za oglądanie. Poproszę o komentarze. Napiszcie, czy chcecie zobaczyć, jak składam tę młotowiertarkę. Napiszcie w komentarzach. Oczywiście subskrybujcie kanał i lajki też będą bardzo mile widziane. Dzięki za dziś. Pozdrawiam. Na razie, cześć.